Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na www.matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie drugie. Oblicz. No i tutaj w tym zadaniu skorzystamy sobie z własności logarytmów następujących. W podpunkcie A mamy logarytm liczby 3 do potęgi 20 przy podstawie 3, a taki logarytm, korzystając z pierwszej własności, jak widzimy, jest równy 20. Logarytm liczby 5 do potęgi 1 dziesiąta przy podstawie 5, korzystamy sobie z tej samej własności, czyli taki logarytm będzie równy 1 dziesiąta. Podpunkt C, logarytm liczby pierwiastek z 3 dziesiąte przy podstawie 3 dziesiąte. No tutaj najpierw musimy pierwiastek drugiego stopnia zamienić na potęgę, czyli to będzie logarytm przy podstawie 3, znaczy logarytm liczby 3 dziesiąte do potęgi 1 druga przy podstawie 3 dziesiąte. No i teraz korzystamy sobie z pierwszej własności, czyli to będzie 1 druga. Podpunkt D, logarytm liczby pierwiastek drugiego stopnia z 3 do potęgi dziesiątej przy podstawie pierwiastek z 3. Tutaj korzystamy sobie z własności pierwiastków, czyli tę potęgę przy trójce mogę sobie wyrzucić nad pierwiastek, czyli to będzie logarytm liczby pierwiastek z 3 do potęgi dziesiątej przy podstawie pierwiastek z 3. No a teraz korzystam sobie z pierwszej własności, czyli to będzie równe 10. Podpunkt E. 4 do potęgi logarytm przy podstawie 4 liczby 5. No to taka potęga będzie równa 5, korzystając z drugiej własności. Podpunkt F mamy 3 do potęgi 7 logarytm liczby 2 przy podstawie 3. Korzystam sobie najpierw z własności działań na potęgach, czyli ten iloczyn rozpisuję sobie na dwie potęgi, czyli mam w nawiasie 3 do potęgi logarytm liczby 2 przy podstawie 3 i wszystko do potęgi siódmej. Korzystając z własności logarytmów, tutaj jak widzimy mamy drugą własność, czyli taki logarytm będzie równy 2 i jeszcze do potęgi siódmej. No i 2 do potęgi siódmej to 128. Podpunkt G, 25 do potęgi logarytm liczby 3 przy podstawie 5. Tutaj najpierw sobie zamienię liczbę 25 na 5 razy 5 i skorzystamy sobie z własności logarytmów, czyli mogę to zapisać jako iloczyn dwóch potęg. 5 do potęgi logarytm liczby 3 przy podstawie 5 razy 5 do takiej samej potęgi, czyli logarytm liczby 3 przy podstawie 5. No i teraz korzystamy sobie z drugiej własności, czyli taki logarytm będzie równy 3 razy 3, a 3 razy 3 to 9.
I podpunkt H, 7 do potęgi logarytm liczby 4 przy podstawie 49. Tutaj skorzystamy sobie z trzeciej własności, czyli zamienimy sobie nasz logarytm na iloraz dwóch logarytmów. Tutaj możemy sobie wybrać dowolną podstawę i dobrać c i b przy tych logarytmach. Czyli w moim przypadku siódemkę przepisuję, a ten logarytm zamienię na iloraz dwóch logarytmów, które będą miały w podstawie siódemkę. Przy czym do licznika bierzemy czwórkę jako liczbę logarytmowaną, a do mianownika podstawę, czyli 49. Teraz skorzystam sobie z własności działań na potęgach, czyli ten iloraz zapiszę sobie jako licznik mnożony przez ułamek 1 przez mianownik, czyli 1 przez logarytm liczby 49 przez 7. No i teraz popatrzmy. 7 do potęgi logarytm liczby 4 przy podstawie 7. Tutaj korzystamy znów z własności drugiej, czyli taki logarytm będzie, znaczy taka potęga będzie równa 4. Natomiast tutaj w mianowniku mamy logarytm liczby 49 przy podstawie 7, a taki logarytm będzie równy 2, ponieważ korzystając z definicji logarytmu 7 do potęgi drugiej da mi liczbę 49, czyli otrzymujemy 4 do potęgi 1 druga. No i zamieniamy tę potęgę na pierwiastek, czyli mamy tutaj pierwiastek drugiego stopnia z 4, a to jest równe 2.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.